Crypto Spekulacja, witam na podsumowaniu tygodnia tematów Crypto Bilans, czyli danych odnoszących się do Glassnode, danych technicznych indykatorów, a te szczegółowe od początku tygodnia śledziliśmy dzień po dniu na Telegram Crypto Spekulacja Chat, a także Crypto Spekulacja podgrupy i tutaj temat stworzony Glassnode, sześć odcinków w tamtym, czy też w tym bieżącym tygodniu. Zapraszam do komentowania analizy, bowiem dzień po dniu będziemy odkrywać nowe indykatory dla weteranów krypto, na pewno znane, dla nowych osób. Ciekawa edukacja, darmowa grupa krypto. W każdą niedzielę jest taki plan, aż będzie to podsumowanie bieżących indykatorów, wskaźników z całego tygodnia. Natomiast raz w miesiącu myślę, że stworzę podsumowanie całego miesiąca, tylko tych najciekawszych zdarzeń, jakie może mają miejsce i ewentualne alerty, jakie się pojawiają. Oczywiście nic tutaj nie jest poradą inwestycyjną, krypto temat szeroki w górę i w dół. Jest to tylko wyłącznie dodatek do inwestycji. Miejmy nadzieję naszej hossy, która trwa i będzie jeszcze trwać według różnych danych i oby nas nie zaskoczyła na negatywizm. Jednak argumenty i dane i wydarzenia, jakie przedstawiają się na tle przynajmniej wyborów z mojej strony, to mamy spokojnie okres z perspektywy nie tylko danych on-chain, ale i założeń dość ciekawy i wzrostowy. A więc w tym tygodniu było sześć indykatorów. Nie będę tłumaczył oczywiście, czym one są. Zapraszam na YouTube playlistę, tam jest krótki materiał pięciominutowy mniej więcej do każdego indykatora, a w dużym, bardzo dużym skrócie ten Bitcoin Investor Tour, na który spoglądaliśmy, czyli inwestorzy długoterminowi, interwał roczny w tym wypadku tutaj mamy, ale też możemy wejść i bliżej, czyli wskazujące okresy, gdzie ceny zbliżają się do cyklicznych szczytów czy też dołków. To narzędzie wykorzystują proste średnie kroczące jako określenie warunków niedowartościowania i dwuletnia średnia krocząca to jest ta zielona oraz pięciokrotność dwuletniej średniej kroczącej, ta różowa. Od czasu naszego materiału wiele się nie zmieniło, trend wzrostowy. Oczywiście im bliżej tej różowej, tym bliżej jesteśmy potencjalnie końca rynku, a więc w perspektywie long term jest to dość spokojnie. Bitcoin Top Cap Model, czyli obliczany przez pomnożenie średniej kapitalizacji przez współczynnik trzydzieści pięć. Średnia kapitalizacja jest obliczana jako skumulowana suma dziennych wartości kapitalizacji rynkowej podzielona przez aktualną długość rynku. Liczona jest w dniach. Do tego czasu, zgodnie z pierwszym indykatorem, bez większych zmian. PiCycle Top, czyli ten najbardziej interesujący według historii, które miały miejsce wcześniej. Wskazanie szczytów, poprzedni pięknie wskazany i także ten poprzedni Również, czyli porównanie pędu dwóch wskaźników średniej ruchomej. Porównuję między innymi sto jedenaście S M A, aż do czasu przejścia tej niebieskiej nad różową mamy potencjalnie według tego indykatora koniec hossy. Jest tutaj od tych kilku dni żadna zmiana. Idziemy dalej, czyli Bitcoin Mayer Multiple, czyli mnożnik Mayera, oscylator odliczany tej niebieskiej jako stosunek do ceny dwudniowej średniej kroczącej. Zakres z poprzedniego tygodnia, także żadnych zmian. Hash Ribbon Inversion, tu jest ciekawy indykator, gdzie akurat miał miejsce wystąpienia podczas naszego materiału i ten okres, gdzie podaje, że górnicy Bitcoina mogą kapitulować. Zakłada się, że takie okresy, gdy cena Bitcoina znajduje się na tym właśnie oscylatorze Hash Ribbon Inversion, te czerwone kolumny, czy też bordowe, no to mówią, że cena Bitcoina jest atrakcyjna do zakupu i stanowi okazję do dipu. No i tak jak sobie zobaczymy bliżej, interwał dniowy to trwa od tego momentu do dziś, od czternastego maja dokładnie. Według tego indykatora, no to jest to dobry moment na kupno Bitcoina. Jak długo potrwa? No to zapraszam, czym ten oscylator przedstawia. W skrócie mówiąc, e, przecięcie się tych dwóch kolorowych linii w dół, w górę, no to jest oczywiście zmiana trendu, tak też to występowało w wcześniejszych fazach. Jak długo potrwa? Możemy tylko zbierać informacje. Kolejny Bitcoin M V R V Z-Score, czyli czy Bitcoin jest przewartościowany, czy niedowartościowany w stosunku do, w cudzysłowie, jego prawdziwej tej wartości. No i tak ten indykator porównuje wartość rynkową z wartością zrealizowaną, czyli ta strefa czerwona potencjalnie już jest Bitcoin przewartościowany. Od czasu tamtego tygodnia, czternasty, to lecimy lekko w górę. Bitcoin Realized Price, czyli zrealizowany limit podzielony przez bieżącą podaż. Indykator dość prosty, jak widzimy, dwa czynniki na wykresie, cena Bitcoina i Realized Price, bez większych zmian. Ten indykator także ma dość tutaj ciekawy schemat porównujący. Wspominaliśmy na tym materiale wcześniej, czy nie, zapraszam do odsłuchu, tak, ale tu jest dość ciekawy moment, zobaczmy właśnie historycznie tu ten punkt odniesienia czerwony i co następowało w historii, także tutaj oczywiście odnosząc się tylko wyłącznie na ten schemat mamy zwyżkowy trend. I na końcu Bitcoin Spent Output Profit Ratio, czyli ten wczorajszy S O P R, no to co możemy tutaj zobaczyć? E, tylko wyłącznie interwał dwudziestoczterogodzinny. Tak, ta linia oporu, czy też w hossie, tak ją nazwę, czyli zrealizowany limit podzielony przez bieżącą podaż. No i według hossy, to tylko w skrócie powiem, tak jak wczoraj, ta linia zawsze powinna odbijać się w górę podczas trendu wzrostowego. A czym jest ta linia, czy co pokazuje w hossie, bessie, to zapraszam do materiału wczorajszego. Temu wszystkiemu będziemy się przyglądać. No i jutro lecimy z nowymi indykatorami. Zapraszam do zadawania pytań i sugestii. Kryptospekulacja, kryptobilans. Dziękuję.